ClaraDao to influencerka, która zdobyła ogromną popularność na TikToku dzięki treściom o samoakceptacji i pozytywnym podejściu do własnego ciała. Jej filmy były pełne szczerości, humoru i motywacji, a jej widownia szybko zaczęła traktować ją jako symbol ruchu body positivity. Ludzie doceniali, że nie udaje, że jest idealna i że dzieli się swoimi kompleksami oraz sposobami radzenia sobie z nimi. Jednak w pewnym momencie jej kariera została wystawiona na próbę. Klara podjęła decyzję o operacji powiększenia piersi, co wywołało falę krytyki wśród fanów, a niektórzy uważali, że zdradziła ideały, które głosiła. Liczba obserwujących spadła, komentarze były pełne rozczarowania, a media nagłośniły dramat influencera. Historia Klary pokazuje, jak kruche mogą być kariery w mediach społecznościowych i jak mocno oczekiwania widzów wpływają na twórców. Kim jest ClaraDao i czym się zajmuje? ClaraDao jest influencerka działającą głównie na TikToku i Instagramie. Zyskała popularność dzięki treściom dotyczącym akceptacji własnego ciała, pewności siebie i pozytywnego podejścia do wyglądu. Od początku wyróżniała się autentycznością, nie kopiowała popularnych trendów ani nie starała się dopasować do wzorców innych twórców. Jej filmy były pełne praktycznych porad i motywacji. Klara dzieliła się swoimi codziennymi doświadczeniami, na przykład jak radzić sobie z kompleksami, jak walczyć z presją społeczną dotyczącą wyglądu, a także jak czuć się pewnie mimo niedoskonałości. Komentarze pod jej filmami często były pełne podziękowań. Dzięki tobie zaczęłam akceptować swoje ciało. Twoje filmy pomogły mi poczuć się pewniej we własnej skórze. Klara stała się symbolem body positivity, ruchu, który propaguje akceptację ciała niezależnie od standardów społecznych. Jej wiarygodność wynikała z tego, że mówiła otwarcie o swoich wadach i nie próbowała udawać, że jest doskonała. Punktem zwrotnym w jej historii była decyzja o operacji powiększenia piersi. Klara przeszła z rozmiaru trzydzieści dwa A A na trzydzieści dwa C. Dla niej była to decyzja osobista. Miała prawo czuć się komfortowo i pewnie w swoim ciele. Jednak część widzów poczuła się zdradzona. Komentarze zmieniły ton. Jak ktoś, kto przez lata mówił, że nie potrzebujesz operacji, może teraz dokonać takiej zmiany? Straciłam do niej całkowity szacunek. Nie wierzę, że tak mogła postąpić. Liczba obserwujących zaczęła spadać, a media szybko nagłośniły sytuację, przedstawiając ją jako dramat influencera, który zdradził swoje ideały.
Klara jednak nie przepraszała ani się nie ukrywała. W kolejnych materiałach tłumaczyła, że samoakceptacja nie oznacza zakazu zmian. Podkreślała, że każda osoba ma prawo decydować o własnym ciele i że jej operacja była wyłącznie jej wyborem. Czuła się dzięki niej pewniej i bardziej kobieco, a to było dla niej ważniejsze niż opinia niektórych fanów. Historia ClaraDao pokazuje, jak silna jest presja w mediach społecznościowych. Influencerzy stają się symbolami pewnych wartości, a ich decyzje prywatne mogą być odbierane jako zdrada tych wartości. Wielu fanów utożsamia twórców z ideami, które promują, co sprawia, że każdy ich krok jest oceniany i analizowany. Psychologicznie widzowie reagują silnie, ponieważ utożsamiają się z twórcą. W przypadku Klary jej fanowie czuli, że straciła spójność z przesłaniem, które przez lata głosiła. Jednak jej decyzja pokazuje, że autentyczność nie polega na braku zmian, lecz na odwadze do podejmowania własnych decyzji i braniu odpowiedzialności za nie. Operacja Klary stała się także przykładem dyskusji o tym, czym jest body positivity w praktyce. Czy chodzi wyłącznie o akceptację naturalnego ciała, czy o prawo do dokonywania zmian, które poprawiają komfort i poczucie własnej wartości? Klara pokazała, że prawdziwa akceptacja obejmuje możliwość świadomego wyboru, a nie tylko pozostawania w określonym stanie fizycznym. Konsekwencje i reakcje społeczności. Po operacji Klara straciła część obserwujących, jednak pozostali fani byli lojalni. Jej sytuacja pokazuje, że widownia jest zróżnicowana. Część osób oczekuje niezmienności, inni doceniają autentyczność w postaci odważnych decyzji. Media społecznościowe i portale internetowe szeroko komentowały jej decyzję, podkreślając dramat i napięcie między wcześniejszym wizerunkiem a rzeczywistymi wyborami Klary. Niektórzy influencerzy i twórcy treści publicznie komentowali jej sytuację, wspierając ją lub krytykując, co dodatkowo wzmogło falę dyskusji w sieci. Klara stała się przykładem bardziej złożonego podejścia do wizerunku w internecie. Pokazuje, że bycie autentycznym nie oznacza braku decyzji, które zmieniają życie. Podsumowanie i wnioski. Historia ClaraDao jest lekcją o tym, jak delikatne są relacje między influencerami a widownią. Pokazuje, że internetowa popularność jest kruche, a każdy krok twórcy może być oceniony i skrytykowany. Jednocześnie uczy, że autentyczność w sieci nie polega na niezmienności, lecz na odwadze do podejmowania własnych decyzji. Klara pokazała, że samoakceptacja może mieć różne formy. Nie chodzi tylko o pozostawanie naturalnym, ale także o prawo wyboru, który poprawia komfort i pewność siebie.
Jej historia pozostanie przykładem głośnego przypadku w internecie, który uczy, że życie nie jest statyczne, a presja społeczności i mediów społecznościowych nie powinna ograniczać prawa do własnych decyzji.